Kochani, rok temu płaciłem Postiemu sto złotych za każdą nieprzespaną godzinę. I dzisiaj zrobimy to samo, tylko jest jeden haczyk.
Posti zarobi te pieniądze tylko i wyłącznie, jeżeli przebije próg sześćdziesięciu godzin. Jest to bardzo ciężkie, ponieważ ludzie, którzy mocno tryhardują, przeważnie odpadają około pięćdziesiątej godziny. Tak więc Posti zgarnie albo ponad sześć tysięcy złotych, albo nic.
Halo, pieniądze są do zarobienia, wyspał się pan?
Jakieś pięć minut przed tym, jak otworzyłeś te drzwi, się obudziłem.
Wyspałeś się w takim razie. To dobrze, bo jest problem, zgubiłem paszport w Anglii.
Naprawdę go nie masz?
No nie mogę go znaleźć. Jedyna szansa to jeszcze może być w aucie, więc ten dzień zapowiada się cudownie, kochani, bo jest szansa, że w ogóle nie wyjadę z tego kraju. Będziemy mieli dzisiaj poszukiwanie, ale oprócz tego pojedziemy w moje rejony, gdzie się wychowywałem, wam wszystko pokażę, więc y, trzeba wstawać, pakować się i wyjeżdżamy z naszego pięknego hotelu. Jeżeli nie wiedzieliście, dlaczego tutaj skończyli, to obejrzcie poprzedni odcinek.
Co mi pierdzi pod kołdrę?
Zaczynamy ten dzień od y, adrenaliny. Przynajmniej jest ciekawy początek filmu, bo zobaczymy, czy mam przerąbane i nie mam jak wyjechać z kraju, czy jednak będzie wszystko na luzie. Boże, ku... O ku... Ja pi... A spadł mi, jak jechałem. Szczerze powiem, też się stresowałem, że nie mam paszportu. I...
Już był plan podjechać do ambasady w Manchesterze.
Ja pierdzielę, to jest niesamowite i normalnie spadł mi, nie wiem jak, miałem praktycznie nieprzespaną noc, bo leżałem chyba z godzinę i myślałem, gdzie jest mój paszport.
Nie świeć mi w oczy, bo zasnę, jak mi zmęczy się.
Posti, jako już minęła pierwsza godzina, jesteśmy w Anglii. Mam dla ciebie sto złotych, czyli dwadzieścia funtów.
Żeby jednak faktycznie dostać pieniądze, tak jak mówiłem, Posti musi przebić barierę sześćdziesięciu godzin.
Więc masz nad sobą teraz swoją skarbonkę, która pęknie tylko i wyłącznie, jeżeli dobijesz
sześćdziesiąt godzin.
Możecie się pożegnać z tym okropnym miejscem, przynajmniej mieliście typową noc, ja miałem z Pawciem niezwykłą.
Ona była wyjątkowa.
Jedziemy stąd i idziemy sobie coś zjeść i kierunek moje rejony. Kochani, zostawiliśmy bagaże już w samochodziku. Idziemy aktualnie do Grexa oczywiście.
Tak jak zgubiliśmy ostatnio Pawcia w Szwajcarii, tak teraz zgubiliśmy Kinię w Liverpoolu. My poszliśmy poszukać jedzenia. Myśleliśmy, że pójdziemy do Grexa, a potem uderzyliśmy jednak do Maka. No a Kinia poszła do Costy i jej tam nie ma. Patryk jest bardzo zestresowany. Już wyprzedził nas o jakieś pięćdziesiąt metrów. Może co? Obszar nie jest aż tak duży, więc powinniśmy się zaraz znaleźć. Najwyżej będziemy czekać na nią przy aucie.
Gdzie ona poszła? Czemu ona gdziekolwiek poszła?
No ale dobra, ale tam ludzie...
No czemu jednak McDonald's?
Ona sobie nagrywa content z testowania smakowego napoju, a my teraz nagrywamy content z tego, że ją zgubiliśmy i że boimy się o jej życie. Taka jest różnica dymów. No ale wpadajcie do Kingi, to się dowiecie, jak Patrykowi smakuje napój ze Starbucksa w Liverpoolu.
Druga godzina za nami, dwie i pół w sumie. My jesteśmy w drodze do moich rejonów. Posti zgarniasz kolejną stówę. Ja musiałem się wystać, bo mnie coś sraka złapała. Ja musiałem skorzystać z toalety, bo coś, problemy brzuszne. Siadam za kółkiem i jedziemy.
piętnasta czterdzieści dwa, czyli piętnaście minut temu Posti zgarnąłeś kolejną stówę.
Już trzy łącznie. Świnka nade mną robi się coraz grubsza.
Ale pamiętaj, że ona tylko pęknie, jeżeli przebijesz swój poprzedni czas, więc nie ma co się cieszyć na razie.
I tak oto jechaliśmy dalej, ale oczywiście nie obyło się bez atrakcji.
Lusterko!
Nic, dobra, no i nic się nie stało, złożyło się tylko.
Samochodem nic się nie stało. I finalnie dojechaliśmy nad angielskie morze w moich rejonach. Niestety jednak Kinia bardzo zestresowała się całą sytuacją i przez to była trochę mniej obecna. Tak więc próbowaliśmy ją trochę rozweselić.
Ej, teraz nie możesz mówić, że jestem gorszym kierowcą od ciebie. <laughs> Próbuję się nie śmiać.
A ty widziałeś kiedyś swój samochód, jak wygląda? Ten, co go sprzedałeś bez y, skrzyni biegów, bo
Nie macie dowodu.
niesamowite, że ty to zrobiłeś bez żadnej stłuczki. To jest naprawdę jakieś umiejętności kierowcy.
Kochani, zmieńmy temat. Jesteśmy nad...
Kurde, jaki widok! Ej, ja tak dawno nie byłem nad...
No, woda!
Nie, ja fest dawno nie byłem nad morzem.
Chłopie, to sobie w Gdańsku graliśmy koncert teraz.
Ej. No ale nie byliśmy na plaży.
Czy tu można wejść?
Z pieskami nie można.
Z pieskami. Welcome to England City. Czasami się tu siedziało pod tym z rodzinką i oglądało.
Tu? Ty tu byłeś?
To są moje rejony. Kochani, no bo co, piasek zobaczyliśmy, morze zobaczyliśmy, chcesz sobie jeszcze napatrzeć, to patrz.
<laughs> Jakbym miał kurtkę na sobie i leżak, to bym tu posiedział z trzy godziny. Jestem ochrzczony. Nie! Nie! Nie zmieniłem sobie kaptur.
Patrzcie, co tu się dzieje, kochani. Postirol atakuje, atakuje, zbliża się. No coraz przyspiesza.
Chciałem lecieć za nim, a zapomniałem, że nie umiem.
Nie, bo to musisz udawać mewę, chłopie. Bo one stadem chodzą, patrz.
Bo one tak, wiesz, że idą, idą od nas, tak kątem oka patrzą, co my robimy, stary, cały czas. Mamy mniej I Q niż te mewy.
A wie. To nie ja byłem mewą! To nie ja zjadłem! Nie obracam się, bo mi wstyd. Chodźmy pochodzić sobie po tych rejonach pięknych. Tu totalnie nic nie ma. A myślałem, że poszłaś. Są takie fajne gry, które zobaczycie. Chodźcie.
A to trzeba zapomnieć.
Nieprawda, bo ja widzę żygającego Sylwka, patrz.
Co widzisz?
A, <laughs> no patrz. W Anglii na przykład bardzo popularne są takie playlandy. I ja zawsze kochałem przyjeżdżać tutaj i siedzieć w playlandach z rodzicami, więc zapraszam was do takiego playlanda. Patrzcie, jak tu jest kolorowo fajnie.
Ale to jest fajnie, ładnie.
Może uda nam się wygrać coś ciekawego. Bierze się kubeczek, wkłada się pieniądze.
Tak dwadzieścia dajesz? Tak dużo?
Kobieto, trzeba content porobić. Masz funty i teraz rozdrabniasz na dwa pi, bo tu się gra za dwa pi często.
Bawcie się i pijcie z tego wszyscy. Musimy zdobyć jak najwięcej punktów.
Muszę zobaczyć, czy jest tu coś, w czym ja jestem dobry.
Taktyka na spoceńca jest taka, nie? Bierzesz, chłopie, dużo i robisz tak. Patrz, chłopie, ile ticketów już mam.
O patrz! Stary, jak mi drukuje!
Ej, ty też trafiłeś!
Ej, trafił!
Siedzę tu, dopóki nie trafię. Wygrywam ten jackpot. Wygrywam go. Ej, zaraz mi spadnie awokado. O, mam! Tak! Trafiłem!
Dobra, wsadzam tu potężną pulę teraz.
Zaraz ci awokado spadnie. Jest!
Uuu.
Ale...
Wygrywam Among Usa dla ciebie.
Ale przecież...
Dobry call.
Jest, dobrze, no.
Ej, dobry call! Try again. piętnaście mega wheel, nie? Kręć się, kręć się, kur... No. Ej, to chyba oddało. Wiadomo, może być fatalnie, ale chłopie, wierzę, że ta gra odda. Kręć się. Przyszedłeś, pewnie będzie gówno teraz? No kurde, mówiłem. W ogóle moim marzeniem zawsze było przyjechanie tutaj i po prostu wydanie dużej ilości pieniędzy. I teraz jak mam swoje pieniądze, to mogę to robić. Jest to takie małe spełnienie marzeń dla mnie. Kochani, tyle tam zasiedzieliśmy się, że jest godzina dwudziesta dwadzieścia pięć, co oznacza, że teoretycznie nad twoją głową już jest za jakieś trzynaście minut osiemset złotych.
Ja w ogóle zapomniałem, że nagrywamy ten film.
Jesteśmy około dwadzieścia minut od miejsca, gdzie mieszkałem w Anglii. Nie mojego głównego, tylko tam, gdzie studiowałem i mieszkałem jakiś czas, więc możemy podejść pod mój uniwersytet i zobaczycie, gdzie zdawałem studia. Ale to jest dziwne dla mnie. Multum razy gadałem z tobą przez telefon, kiedy szedłem na studia i akurat szedłem tam i ty będziesz w tym samym miejscu. Teraz zmierzamy do Middlesbrough.
Jeżeli nie wiecie, to ja z Postim przyjaźnimy się bardzo długo. Od czasu jak jeszcze mieszkałem w Anglii i zawsze mówiłem mu o takiej potrawie jak parmo, a on za każdym razem chciał tego spróbować. Tak więc najwyższa pora spełnić jego życzenie.
Spróbujesz legendarne parmo.
Co kurwa? Dzisiaj?
Dzisiaj. Ej, ogólnie parmo to jest takie coś, co jest tylko w moim rejonie Anglii, którą biłem jakby Postiemu chyba od sześć lat o tym.
Też.
To ja kojarzę takie sceny, zawsze u ciebie w obszarze biurka były takie pudełka jakby z żarciem i ty mówiłeś zawsze, że właśnie to jest to.
Ciekawa jestem bardzo, czy mi to będzie smakować.
No ty nie jesteś fanem niczego póki co.
Um, no. Nie, McDonald's i y, Nando's. Mua.
To wygląda jak Detroit.
Ale pa...
To, <laughs> czyli nie, nie chciałbyś tu mieszkać.
Nawet Przemek Pro przyjechał.
O Jezu, jaki syf. No.
I co dalej, <laughs> dalej się podoba?
Nie no, nadal jest klimat.
A tu stoi taki samochód, nie?
No.
Rolls Royce i tyle.
W miarę się tu zrobiło bezpiecznie, skoro parkują takie rzeczy.
Bar- tu jest bardzo dużo bogatych ludzi i bardzo dużo biednych ludzi. Jak zresztą po furach możesz zobaczyć, no to nie wygląda jak tania fura.
Okej.
Bardzo dużo chłopaków wygląda w taki angielski sposób. W sensie dresy takie typowe.
Taki, ty, ten, nie, to wygląda, oni wy...
Jak ja!
Po...
Tak się ubiera.
Ja się tak zawsze ubierałem, dlatego jestem nauczony chodzeniu dres się, nie? No bo tu się tak chodziło.
To jest wszystko tak przepełnione jakąś taką energią, że jakby to w ogóle nie wydaje się realne. Ile to ma pięter w ogóle?
To jest jeden budynek z czternastu.
Aha.
Przed nami też, nie?
O kurde.
Kurde.
To jest wszystko szkoła. No ale ładnie to Wygląda. Tu byłem, ale nie wiem po co.
Zdobywać wiedzę.
Ogólnie tutaj działało to tak, patrz, na przykład zatrzymajcie się i tutaj macie budynek y, humana, y, prawa i social science i każdy budynek był podzielony na różne przedmioty po prostu.
Social science.
O kurde, ale nowocześnie w ogóle.
Patrz.
Wow! To zupełnie inny vibe daje w ogóle tutaj to miejsce, ten jakby...
W ogóle jakbyśmy byli w innym mieście nagle, nie?
No, bez kitu.
Ej, nie czujecie się, jakbyście byli trochę w Ameryce teraz?
Trochę tak, no.
Tak.
Ja byłem na właśnie media i tak dalej i tutaj tworzyliśmy film, dokładnie na tej klatce schodowej. Patrz, jakie to jest wielkie, nie? Wejdziemy tam na górę, jeden z takich filmowych budynków tutaj.
Okej.
Mówiliście, że to jest duże, patrzcie, to dalej się ciągnie tam. Gigantyczny uniwersytet. Patrz, jaka tam jest imprezka w środku, chłopie.
No. A chodziłeś tam sobie nieraz?
Nie, ja siedziałem w domu, ja nie byłem imprezowy.
Ja patrzę na ciebie i jakoś tak dziwnie mi się patrzy.
Ale on tu pasuje.
Athena Building, tak, to się tak nazywało i tu miałem dużo swoich zajęć.
Tak, tak.
I zawsze na dole jest jakieś lobby i tak dalej w każdym budynku i potem wyżej są e, siedzenia. Patrzcie, tutaj jest mapa całej szkoły. I ile jest budynków? dwadzieścia dziewięć.
Nie no.
Jak wam się podoba moja szkoła?
Klimat. Słowo, którym bym podsumował ten wypad. A ile tu było Polaków?
Nie wiem, nigdy się nie minąłem żadnym.
O.
Idziemy sobie zjeść parmo. Jestem ciekawy, no bo to już jest takie mniej pewne na przykład. I ogólnie Gordon Ramsay tutaj też przebywał. Jakbyście tu przyjechali, no to nigdy byście tego nie wzięli, nie?
No nie.
No to jest, nie wiecie, że coś takiego istnieje.
No, no tak, no w ogóle bym nie wiedział, żeby po to sięgnąć, no.
Więc y, jestem ciekawy, jak wam zasmakuje. Zapraszam.
E, dlatego ja bardzo lubię taki styl podróżowania, że spotykasz się właśnie z osobami, które są miejscowi i oni ci właśnie dają takie smaczki, jak ty nam dajesz.
Jakby na menu, oddzielone pierwsze menu, największe to jest dla parmezana. Filet z sosem beszamelowym, serem i nie mam pojęcia, co tam dalej jest. Fajne, to jest takie wzruszające, że tu wiecie, spędziłem większość mojego życia tak naprawdę, którego pamiętam. No jeszcze nie w tym miejscu, ale ogólnie w Anglii. I że teraz są jakby najbliższe osoby ze mną tutaj i mogę im pokazywać wszystko jakby co odkryłem, co jest fajnego i tak dalej. I jest to po prostu takie wzruszające, miłe i po prostu ciekawe, bo jestem ciekawy ich opinii po prostu. Powiem wam, że taki posiłek nie jest najtańszy, no bo około za całe danie sto złotych prawie.
No. Co?
Za jedno. <laughs> A się zmartwił.
sto złotych?
Jakbyś zamówił pizzę siedemdziesiątkę.
Jakbyś, chłopie, nie spał godzinę. Ciekawostka, ty dosłownie za minutę zdobywasz dziewięćset złotych. Więc chłopie, masz dziewięćset złotych nad głową. Patrz, patrz. To jest ważny moment.
To nie do nas.
Kazaliśmy Postiemu zamknąć oczy, żebyśmy mogli, znaczy w sumie ty mogła najpierw zrobić reakcję i potem Posti, bo nie mamy jak naraz zrobić. No, ogólnie nie jest to małe.
Ja pierdzielę. Ej, ja tego też na pewno nie zjem, już to widzę.
Nie jest, bo to jest to serie syty, nie?
Ej, faktycznie jest to kawał takiego grubego mięsa. Dosłownie jak schabowy wygląda. Ale tak oblane, tak oblane serem, że nawet boków nie widać, Boże. Oj, ale dobre frytki. Ej, to jest normalnie kotlet schabowy, zobaczcie. Znaczy z piersi z kurczaka, tak? Z wielką ilością sera. O Jezu.
Co?
Ale dobre. Ej, to się rozpływa tak w ustach.
Dziwnie wygląda, co?
Dawaj to.
Dobre? Ale takie, takie serio?
Mhm.
O tak.
Ojo, przepyszne.
Ale syczące, nie?
A chłop robi speedrun, robię pani no wsparcie do morza.
Będzie ci tego brakować, jak już zasmakowałeś.
O.
Nandos to jest tak zupełnie co innego i Nandos jest też przepyszne, ale to niesamowite.
To smakuje jak szczęście.
Jak to?
Ej, on płacze.
Jak szczęście.
No. Wie.
To, że tobie smakuje, to jestem w szoku.
Nie chcę mi się gadać widzowie, bo to jest takie dobre, że chcę tylko jeść.
Ej, mi się wydaje, że taki full parmesan może mieć ponad tysiąc pięćset kalorii, nie?
Ostatni gryz.
Ale nie zwróć, błagam.
Jeszcze frytki zje.
Ej.
Czemu ty jesz dalej?
Ostatni raz się czułem tak u Kasi, bo nienawidzę wyrzucać jedzenia, jak zamówiłem za dużo, to trudno.
Sprawdźmy, ile to kosztowało. siedemdziesiąt siedem sześćdziesiąt.
Stary, moja głowa nic nie waży. Subscribe my channel.
Ja pierdzielę.
Jak wam się podobało, kochani?
To była niezapomniana chwila w moim życiu na pewno.
Majeranos.
Mandziaro, skur...
Kocham Majeranos. Tyle tłuszczu i węglowodanów, niesamowite.
Ej, wiesz, że masz zjazd zaraz, czy już?
Chyba już.
Za trzynaście minut będziesz miał tysiąc złotych pełne. Jesteś w jednej szóstej.
Będę albo nie będę.
<laughs>
Ale się ciężko idzie.
A on co ma powiedzieć, co wdupił całego?
Daj to. Nie, to jest w ogóle, ja nie wiem, jak on to zrobił.
W ogóle to, to jest logo tego miasta.
W międzyczasie jeszcze chciałem podjechać do mojego pierwszego własnego mieszkania. Widzowie, którzy oglądali mnie za czasów Anglii, będą kojarzyć.
Nie wiem, czy mi się uda. Mam, mam! Patrz to, o kurde, ale flashbacki.
To są drzwi do twojego domu?
No, zapraszam. Podjechaliśmy na chwilę. Mieszkałem dokładnie tu.
A to jest jakieś, to jest, to jest kilka, tak?
Tu? Tak. I kiedyś się pobiłem prawie z tym sąsiadem, bo mnie zwyzywał, że jestem Polakiem, żebym wypierd... Był fest rasistą był.
A to fajne to jest sąsiad.
Więc tak to wyglądało. Spadamy, bo tutaj ludzie patrzą na nas, więc e, chciałem tylko pokazać. No tu mieszkałem, jakbyście się interesowali, przez dwa lata uciekam.
Ale...
Teraz, kochani, zapraszam was do mojego prawdziwego domu, czyli do Darlington. Jedziemy w moje rejony oficjalne, już takie, gdzie mieszkałem z dziewięć lat, więc chcę was zaprosić na tripa. Posti, bo właśnie minutę temu zgarnąłeś tysiąc złotych do skarbonki. Co on robi?
Dacie żelki?
<laughs> Co ty, ale ty, czemu ty chcesz jeść? Przed chwilą żygałeś prawie.
Bo muszę czymś słodkim sobie... Wytłumaczę ci, jak działa ludzki żołądek, nie? Ej, zabrałem tylko czekoladę, oddaj resztę.
<laughs>
Ale zameruję.
Dobre?
Tu kupiłem chyba swoją pierwszą kamerę w tym sklepie, żeby zostać youtuberem. Dokładnie w tym sklepie. Kur...
W tamtym.
Aha.
Faktycznie, na K F C jest Hello Darlington.
No chłopie, hello Darlington.
Boże, nie wierzę, że ja tu jestem. To jest dla mnie film.
I się zbliżamy, kochani. To są, teraz są już fest moje rejony, nie? Ale dziwnie. Wchodziłem sobie tutaj i mówiłem, że będę youtuberem. I made it, you know? I made it, kur... Miałem dwóch przyjaciół w podstawówce, reszta mnie gnębiła, a dwójka mnie broniła. I tu ciotka jego mieszkała i uwielbiałem tu przechodzić. Uwielbiałem. Tu w jakimś domu też byłem i tu były duże imprezy strasznie, te rodzinne, na które ja byłem zapraszany. Tego ziomka, co mieszka tam.
A, okej.
Ten dom, drugi mój znajomy z podstawówki, on tutaj mieszka i tutaj kochałem przychodzić i grać na konsoli, bo ja nie miałem w domu konsoli i przychodziłem o ósmej rano, siedzieliśmy do dwudziestej i się śmialiśmy non stop grając w Little Big Planet. Ja myślałem, że to są najlepsze momenty w moim życiu. Boże, jak to dobrze wspominam.
Czyli wszyscy tutaj mieszkaliście na takim osiedlu wspólnym.
Tak. I uwaga, tutaj na tym bus stopie mały Patryczek stał i czekał na szkolny bus. Tutaj zawsze zamawiałem parmo, ale potem zmieniłem, a tam obok jest sklep, w którym były słodycze po groszu. I chłop robił tak, że jak na przykład miałeś jakieś drobne, na przykład pięć pin, dawałeś mu, to ci dawał pięć słodyczy.
Co?
Takich małych dupereli, cukierków, ale fajne to było, każdy go lubił bardzo i szanował. Tu na tym boisku byłem kopany i bity, taka ciekawostka, pod tą bramką lewą. Tam mnie skopali mocno.
Czemu ty się śmiejesz? Co to jest w ogóle pod tą bramką lewą byłem kopany i bity, no kurwa.
No tu, na mnie pluli i kopali mnie. Tu do szkoły się chodziło czasami, ze szkoły chodziło się tutaj grać na tym boisku takim. Tutaj stacja policyjna jest.
Serio?
Aha, i tu cię kopali, a tu jest była policja.
No, po lewej stronie.
Byłeś bity?
Tak.
Ja p***le, serio?
No moja szkoła tu jest. Z czego ty się śmiejesz?
No czemu ty gadasz takie rzeczy?
Ej!
No bo ty się spytałeś, to ci mówię.
I skoro tu jest twoja szkoła, to tu jest twój dom?
Nie. Cześć!
Dzień dobry!
Zaraz padniemy. W tym domu mieszkałem przez jakieś dziewięć lat mojego życia, nie? W tym domu przed nami centralnie się wychowywałem. Całe moje życie, które pamiętam. W tym kiblu srałem. To jest okno od kibla.
Dziękuję ci za tą informację!
I w tym momencie poszliśmy odwiedzić moją babcię, która dalej mieszka w Anglii. Posiedzieliśmy tam z dwie godzinki i postanowiliśmy pojechać znaleźć hotel, żeby się wyspać na następny dzień. Znaczy, no nie licząc Postiego.
Jest sytuacja kryzysowa. Jesteśmy w Darlington i nie możemy znaleźć noclegu niestety. Nie żeby mi było to potrzebne, ale generalnie oni potrzebują. Nie sądziłem, że aż tak grzmi w Darlington. Powinien te challenge robić z kimś, żeby też był rozjebany jak ja i byśmy kurwa wspierali nawzajem. Dobra, no co mam wam powiedzieć, widzowie? No jest p***a, no czuję się kurwa tragicznie. Widzowie, pierwsza trzydzieści cztery. Latamy nadal bokiem po Anglii i szukamy hoteli.
Cztery hotele już objechaliśmy i nic nie ma dalej. Jedziemy do piątego aktualnie.
Kinga Banas podłoga jest on power saving mode i jest wyłączona aktualnie.
Znalazłem hotel w W którym są pokoje.
Kinga Banaj znajduje hotele przez sen. To jest niesamowite! Nie wyłączaj tego. Wysiądź z auta z kamerą, to jest to miejsce. Zaufaj mi.
Do you have any rooms for tonight? Oh, you're fully booked. Wreszcie się wszystko udało, lecimy.
W dalszą trasę.
Tak jest.
<laughs>
Ty, ogólnie Paweł Pol się zaraz zesra, więc rezerwuj, kur...
Ej, ale nie, no serio, proszę.
Słyszysz? Musisz kupić ich teraz.
Jak się
Jedźmy na jakąś stację. Ej, ale serio, no, ja się zesram. Nie śmiej się, tylko jedź, kur...
Przepraszam, ja wiem, co ty czujesz, tak, ale to, że to jesteś ty, to jest śmieszne.
Nie no, w tą stronę pojechałem.
Debil, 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 debil.
Znowu jadę sam, nie ma gówna tu ze mną.
Jeżeli nie, to nim się wysram na wycieraczkę.
Uh, check-in's not until three o'clock tomorrow, tomorrow afternoon, guys.
Widzowie, sytuacja jest następująca, że sytuacja kupowa została rozwiązana, także problem defekacji zażegnany, <laughs> ale został przed nami problem noclegu, ponieważ nie istnieją w Anglii hotele puste. Jedziemy do Liverpoolu, do ciężkiego króla Skowe. Myśleliśmy, że to jest nierealny plan, ze względu na to, że problem kupy był nierozwiązany i baliśmy się, że można nas zaskoczyć w trakcie tak długiej trasy. Następny update zaraz, widzowie, bo na pewno następny hotel też się nie uda.
Dojechaliśmy do jakiegoś miejsca, gdzie jest dużo hoteli, ale mam złe przeczucie. Już się poddałem. Hello, I was just wondering, do you have any rooms maybe?
No, we're fully booked.
Alright, cheers.
Alright.
Zamknięte. Dziesiąty hotel. Ani słowo powiedziałem.
Nie ma?
Kto się śmieje za mną? Co się kurwa dzieje z tym autem? No kurwa!
Tu się...
Na chuj piszczysz! Door open, kurwa, Paweł Pol.
To się nie udało.
Moje?
Nie, moje.
To kur... no.
No moje mówię, kurwa. Straciłem całą wiarę, wszystko, nie? I was wondering, do you have any rooms for tonight?
Fully booked tonight, gentlemen, unfortunately.
Fully. Ja pier... Trzecia w nocy, a ja szukam hotelu po jakichś wsiach moich.
No i co?
O, ktoś przyjechał akurat nam sprzątnąć pokój. Dawaj, Pawciu, musisz go wyprzedzić. Widzowie, musimy w niego wierzyć. Nawet nie wszedł. Wraca, nie wszedł do środka nawet.
No room, no room, no room.
A po jakiemu to?
Po hindusku.
To był dwunasty hotel, lecimy dalej.
Sprawdziliśmy łącznie około czternaście hoteli w trzech różnych miastach. Trwało to około trzy godziny i finalnie stwierdziłem, że zajedziemy do mojej babci przespać się tam. Ale żeby było bardziej pechowo, to...
Patryk.
I policja nas zatrzymała, no kurwa, nie mogło być gorzej. We just uh, rented the car and we are from Poland, so we just got a little bit mixed up. Cheers, sorry again.
No bother, take care.
Thank you.
Dziękuję.
No, chociaż, a co ty chcesz, żebym mandat dostał? No bo źle pojechałem jak debil. Policja mnie strąbiła, kurwa, chcę jechać do domu, nie spałem. Nie dość, że nas policja zatrzymała, nie ma żadnego hotelu, wracamy do babci. Trochę lipa, bo będę musiał babcię obudzić, ja bardzo tego nie chciałem, ale sprawdziliśmy trzynaście hotelów, nikt nas nie wpuścił, albo nie było miejsc. Więc niezła ściema, ale okej.
Ale wstyd, jak widzicie, jesteśmy w domu.
Babcia nam przygotowała łoże, więc dzisiaj śpimy w cztery osoby, no w trzy osoby.
Jakie szczęście, że Posti nie śpi.
Jakie szczęście, że mam tutaj rodzinę, bo byśmy nie mieli gdzie dzisiaj spać, jakby totalnie odwiedziliśmy czternaście hoteli i żaden hotel nie był otwarty. Jest trzecia pięćdziesiąt, Posti nie śpi już około piętnaście godzin, więc nad jego głową możecie zauważyć tysiąc pięćset złotych, ale przynajmniej zaoszczędziliśmy jakieś tysiąc złotych na hotelu. Jest jakiś plus.
Nie mogę się napić kawy, a uważam, że teraz jest dobry moment, bo nie jestem śpiący, a czuję, że mogę być na przykład za dwie godziny, więc kawka by mnie idealnie zneutralizowała.
Co ty robisz? Ty jesteś nienormalny. Pokaż mordę. Ej, a czy pijesz w takim stylu dobrze smakuje?
W sumie, tylko bardzo intensywny.
Chłopca pierdolił łyżeczkę. On bardzo chce wygrać pieniądze chyba. Uważam, że może mieć problem z tym challenge'em naprawdę, bo warunki są okropne, a ja idę spać.
Więc my poszliśmy spać na jakieś cztery godziny, a Posti w tym czasie siedział w kuchni i oglądał serial.
Widzowie, Paweł strollował solidnie i nie zostawił mi kamery. Jest szósta dwadzieścia, jestem na czwartym odcinku nowego serialu. Mam wrażenie, że ta kawa mi pomogła, bo jakby miałem taki moment, że jakby siedziałem na takim półświadomości. Jak zaczęło wpadać światło słoneczne już, to było coraz lepiej i wtedy już było git. Jestem zmęczony i wiem, że będzie pewnie dużo głupot dzisiaj się działo i będę się pewnie dużo śmiać, ale wiem, że od czasu teraz, jak już jest słońce, to na pewno to dźwignę. No, powiedzmy, że pierwsza noc zakończona sukcesem.